Witam Państwa na kolejnej lekcji w zakresie arkuszy kalkulacyjnych. Zajmiemy się kilkoma bardzo przydatnymi funkcjami Excela. Pierwsza rzecz, tutaj zajmiemy się formatami danych, wypełnimy serią danych komórki, zastanowimy się, jak pracować na kilku arkuszach i będziemy importować i eksportować dane. Na początek troszeczkę o formatach danych. Jeżeli wpisujemy liczbę, to proszę zobaczyć, że ona jest w tym momencie traktowana jako liczba. Jeżeli tekst, to jest traktowany jako tekst. Jeżeli wpiszemy datę z kolei, musimy ją wpisywać w Excelu tutaj w formacie takim angielskim, nie polskim, czyli wpierw wpisujemy rok, na przykład dwa tysiące piętnaście, myślnik zero trzy dwadzieścia. Klikamy Enter i w tym momencie to jest traktowane jako data i jest też dosunięte do lewej strony. Jeśli byśmy chcieli tutaj cokolwiek zmienić, na przykład mm, zrobić coś takiego, żeby ten, ta liczba była traktowana jako tekst, to można poprzedzić ją znakiem apostrofu, takiego pojedynczego, i wtedy klikamy Enter i ta dana jest w tym momencie tekstem, tak? A ta liczba. Ja się tu może cofnę, kontrol Z. Natomiast jeżeli byśmy chcieli określić wyraźny format, to lepiej używać na przykład formatu liczbowego. Zawsze można tutaj te zera wyczyścić, to znaczy zrobić format liczbowy, ale bez przecinka. Natomiast z formatem daty, proszę zobaczyć, on został tu automatycznie przestawiony i możemy tutaj jeszcze zmodyfikować, na przykład wprowadzić datę w, w innej postaci. Dajmy na to, niech to będzie na przykład taka postać. Klikamy OK. Ale proszę zobaczyć, że tu jest dwudziestego marca dwa tysiące piętnastego, natomiast w edycji, przy edycji używamy formatu normalnego, tak jak żeśmy wprowadzali, czyli nie używamy <laughs> formatu, nie wpisujemy wtedy na przykład tam czternastego luty, chociaż moglibyśmy tak wpisać, na przykład zmienić sobie, kliknąć F dwa i teraz wpisać na przykład tam czternastego luty dwa tysiące piętnastego i wtedy to też zostanie potraktowane jako data. <clears throat> Co tutaj jeszcze? No mamy różne tutaj jeszcze, co jeszcze z datą możemy zrobić? No możemy na przykład użyć funkcji teraz do wpisania aktualnej daty. Proszę zobaczyć, wpisuję równa się teraz i takie dwa nawiasy Klikam Enter. I w tym momencie tu jest, pojawia się aktualna data i aktualna godzina. Natomiast jeśli bym chciał zmienić na datę, no to znowu tutaj klikam i wpisuję, klikam data krótka lub też używam określonego innego formatu, czyli klikam więcej formatów liczb, wybieram sobie taki format i OK. I w tym momencie zawsze uzyskuję określony format. A dobrze. Zastanówmy się teraz nad punktem drugim. Wypełnimy serią danych komórki. No, na przykład mamy coś takiego. jeden, dwa, myśmy to już ćwiczyli wcześniej. I teraz automatycznie chcemy, żeby do piętnastu, piętnaście wierszy wypełnił nam od jeden do piętnastu. No to wpisujemy, tak jak mówiłem, jeden, dwa i prawy dolny róg przeciągamy do piętnastki. Natomiast jeśli byśmy chcieli a, zmienić, proszę Państwa, na przykład teraz e, zrobić taki mały kalendarz, na przykład od czternastego lutego, to też możemy. Mm, I tak samo sobie wpisujemy czternasty luty dwa tysiące piętnasty, piętnasty luty dwa tysiące piętnasty, zaznaczamy i proszę zobaczyć, mamy kalendarz. Patrzymy, że zmieni się nam na marzec automatycznie. E, też taka możliwość istnieje. Możemy wpisać na przykład wartości co jedną dziesiątą, tak? jeden przecinek na przykład jeden, jeden przecinek dwa i w tym momencie też wypełnić serią. Proszę zobaczyć, co zero jeden w tym momencie, tak? Także możliwości jest wiele. Można na przykład wpisać wartości jeden, trzy, liczby nieparzyste wypełnić, czy liczby parzyste, tak samo. Kolejny punkt, trzeci. Zastanowimy się, jak odwoływać i pracować na kilku arkuszach. A często jest tak, proszę Państwa, że na przykład w jednym arkuszu trzymamy jakieś dane, natomiast w kolejnym arkuszu trzymamy wyniki. To możemy sobie wpisać nawet arkusz pierwszy niech się nazywa dane, Enter, arkusz drugi niech się nazywa wyniki, Enter. I teraz w danych możemy mieć na przykład, no, a to tu mi się zmienił format, proszę zobaczyć, że zmienił mi się format i muszę przestawić na ogólny jeden, dwa i biorę sobie na przykład do piętnastu. A tu biorę jakieś liczby, nie wiem, trzy, sześć i mam jakiś zbiór danych. I teraz w arkuszu wyniki chciałbym mieć sumę na przykład tych dwóch kolumn. Tych dwóch, przepraszam, po prostu kolejnych wierszy sumy. W jaki sposób to zrobić? No, klikam na wyniki, wpisuję tutaj równa się, klikam na dane, ciach, plus Ta komórka, czyli A jeden plus B jeden. A proszę zobaczyć, co zostało tutaj wpisane. Dane, wykrzyknik, A jeden plus dane, wykrzyknik, B jeden. Czyli e, nazwa arkusza, za nazwą arkusza jest postawiony wykrzyknik. To oznacza właśnie, że e, to jest nazwa arkusza, to jest odwołanie do konkretnej jakiejś komórki, tak? Mm, czyli mamy dane wykrzyknik B jeden i Enter. I proszę zobaczyć, jest cztery. Mogę sobie tutaj to przeciągnąć. Oj, tu już jest źle, czyli dotąd. I automatycznie tu nam, a, proszę zobaczyć, wpisał e, sumy, tak? Sumy kolejnych, e, kolejnych komórek. Czyli tu mam dane, a tu otrzymałem sumę. Proszę sobie to przećwiczyć na e, własnym mm, arkuszu, e, coś takiego zrobić. Niekoniecznie trzeba oczywiście tutaj nazywać to dane i wyniki, mogą te nazwy pozostać, ale należy tutaj właśnie zwrócić na to uwagę, że stosujemy wykrzyknik przy nazwie arkusza, odwołując się do innego arkusza. Czyli jeśli byśmy chcieli się odwołać do arkusza trzeciego, no to byłby arkusz trzy, wykrzyknik i jakiś adres komórki. I kolejna rzecz jeszcze, która nam tu została, import i export danych do formatu T X T lub C S V. A ja tutaj pozwolę sobie otworzyć, mm, otworzyć sobie plik o nazwie lista ocen X L S. To jest lista ocen i proszę zobaczyć, że można go zapisać na przykład, klikam zapisz jako i nie zapisuję go w formacie X L S Excela, tylko Excela, tylko zapisuję w formacie na przykład C S V. Ja tu już wcześniej zapisałem, ale zastępuję go. On tutaj zawsze kilka razy mm, się informuje mnie, że o, po prostu zapisuję w innym formacie. E, zamykam. I teraz, proszę Państwa, możemy otworzyć. To jest lista ocen C S V i proszę, zer-, proszę kliknąć prawym przyciskiem i otworzyć po prostu w zwykłym notatniku. To jest format tekstowy. Proszę zobaczyć, że tutaj czym się wyróżnia ten format? No tym, że te dane wszystkie są zapisane w takiej postaci bardzo prostej, <clears throat> oddzielonej średnikami. Tak bardzo często zapisuje się właśnie określone dane. Można normalnie ten plik również otworzyć w Excelu, czyli tu mogę kliknąć dwa razy i proszę zobaczyć, on automatycznie został otwarty. Także to jest bardzo przydatny tutaj format. Jeszcze mogę ponownie kliknąć na plik, zapisz jako i teraz tym razem mogę zapisać w tekst Unicode w formacie T X T. Klikam zapisz Tak. Mogę znowu zamknąć ten plik i otworzyć notatnikiem. Tym razem troszeczkę jest trudniejszy do odczytu ten plik. Mianowicie proszę zobaczyć, że tutaj pomiędzy kolumnami jest znak tabulacji tym razem. Tak, tak to zostało zapisane w formacie T X T. Jeśli otworzymy teraz pusty, pusty skoroszyt, możemy zaimportować te dane z obydwu formatów. Tu musimy kliknąć na wstążkę dane i mamy z tekstu. I proszę zobaczyć z tekstu, to znaczy albo wybierzemy sobie tutaj lista ocen C S V, albo lista ocen T X T. No weźmy sobie na początek lista ocen C S V, importuj. I proszę zobaczyć, on tutaj nam napisał rozdzielany, znaki takie jak przecinek czy tabulacja oddzielają pola. Klikamy dalej i w tym wypadku yy, mamy import, nie akurat tutaj źle, tylko mamy e, średnik, tak? Czyli zamiast tabulatora mamy średnik, musimy oznaczyć. Dalej <coughs> i zakończ. I proszę zobaczyć, on nam normalnie tutaj zaimportował. Możemy również zaimportować te dane, czyli teraz jeszcze raz bym musiał otworzyć plik nowe i teraz importuję z tego drugiego, czyli lista ocen T X T. Dalej. I teraz za pomocą tabulatora mam z kolei. I zakończ. I tak samo zostało to zaimportowane. Czyli jakby, żeby, oczywiście te formaty nie pamiętają nam jakichkolwiek formuł, tak? Tutaj chodzi o to, że zapamiętaliśmy określone dane tylko i wyłącznie, tak? Czyli zarówno ten format C S V, jak i T X T nie będzie nam pamiętał jakichkolwiek formuł. Dziękuję Państwu za uwagę.